Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. U nas już to będzie rytuał tak naprawdę, czyli zaczynamy z zakończonym samochodem Porsche Cayenne w wersji Coupe, czyli z tą powiedzmy obniżoną dupką. Zabezpieczaliśmy sobie cały samochód bezbarwną folią ochronną P P F, czyli oczywiście wszystkie elementy lakierowane plus elementy piano black. Na resztę, czyli na felgi, szyby i tapicerkę poszła oczywiście dedykowane powłoki. Autko już jest, już jest gotowe, czekamy sobie na klienta. Pięknie wygląda, pięknie się szkli ten kolorek. Co więcej mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o P P F-a, to taki trudny samochód ze względu na to, że ma bardzo dużo dodatków. Na przykład tutaj elementy pianosy, tutaj. Składa się to naprawdę z bardzo dużo rzeczy. Kurczę, nie mam formatki, abym wam z chęcią po-, pokazał, jak to wygl-, wygląda, tak? Ile mamy tych elementów właśnie na, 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 na formatce całej. Ale no, da się zrobić, jest zrobione i sobie yy, wygląda to, myślę, że bardzo przyjemnie. Yy, ja Was zapraszam teraz do oglądania z realizacji z tego Porsche.
Kolejny samochód, który stoi, Mazda, trójeczka. Robimy sobie froncik. Znaczy w zasadzie już jest zrobiony froncik. Ja sobie właśnie zaczynam obcinać tą folię, te nadmiary folii, które są yy, zabezpieczone, czyli maska, zderzak, reflektory, błotniki, lusterka, słupki a czoło dachu, wnęki klamek, próg tylnego zderzaka. Yy, Później sobie wjadą yy, na resztę elementów powłoki ceramiczne, na felgi, szyby oraz yy, tapicerkę wewnątrz pojazdu. Także tam chłopaki będą sobie działać. No i mamy jeszcze na koniec tygodnia Tesla Model trzy i robimy sobie e, zmianę z połysków mat. Już możecie zobaczyć, zderzak jest oklejony, aczkolwiek jeszcze tam powiedzmy niewykończony, może nie w całości nawet oklejony, bo tutaj jest, e, tu musi być wstawka z innego elementu, ze względu na to, że się nie da zrobić to tego zderzaka przedniego z, z jednego elementu, bo niestety bardzo tutaj pręży folia i nie jesteśmy w stanie jej ułożyć. Dlatego musi być po prostu wstawka tam po, yy, po długości na dole, ale yy, postaram się zrobić to tak, żeby naprawdę nie było yy, praktycznie prześwitu. Także tutaj mamy zderzaczek wrzucony i w zasadzie jeszcze tylny mamy też wrzucony. Tu akurat jest o wiele lepiej, bo Byliśmy w stanie zrobić to z jednego elementu, także nie ma tutaj w ogóle żadnych cięć. Gdzieś to jest jeszcze powiedzmy woda, trzeba będzie sobie to powypychać, oczywiście podogrzewać, ale cały zderzak tylny jest z jednego elementu. Co więcej, kurczę, no będziemy sobie działać dalej. Oczywiście no, P P F matowy jest trochę wymagający, bo musimy sobie pochować wszystkie ranciki, żeby nie było żadnego prześwitu. Także działamy sobie oczywiście dalej. Ja Was zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, kończymy odcinek. Tesla już jest oklejona, ja właśnie jestem w trakcie obrabiania i w zasadzie zostało mi pół samochodu, także pewnie niedługo skończę. Jeśli jesteście zainteresowani, jak wyszła dokładnie, jak wygląda powiedzmy już w pełnej okazałości z umytymi szybami, przetartą folią, nasmarowanymi oponkami, dociętą i tak dalej, zapraszam Was oczywiście na nasze media, Instagram, Facebook, może też na TikToka wrzucimy.
A jak nam się uda, to może w następnym odcinku dogramy sobie, że tak powiem, jakieś wrzutki, jak to wygląda, bo w tamtym tygodniu, jak dobrze pamiętam, robiliśmy taką samą, tylko że robiliśmy w połysk i będziemy mieć fajne porównanie na pewno na Facebooku właśnie połysk, mat i tak naprawdę myślę, że to będzie też fajną decyzją, jeśli ktoś by się u nas zdecydował zrobić właśnie jak, byle jaki samochód w zasadzie, to fajne porównanie, jak może wyglądać ten sam kolor w połysku, a w macie. Moim zdaniem wygląda to bardzo dobrze i szczerze powiedziawszy, ja bym szedł właśnie w mat niż w połysk, bo chyba tych połysków jest za dużo, a matów jest mało. A fajne jest to, że i mamy ochronę lakieru, i mamy zarazem jakby, można powiedzieć, zmianę koloru, albo nawet może nie koloru, tylko lakieru w zasadzie bezbarwnego z połysków mat. I dobrze to fajnie wygląda. Udało nam się pochować też wszędzie folię, nie ma żadnych prześwitów i tak dalej. Także myślę, że klient będzie zadowolony. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej! Wiem, że się żegnałem, ale chciałem Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo jestem trochę z tego dumny. <laughs> Klapa w Tesli, która jest mega obła, powyginana i ogólnie jeśli chodzi o, powiedzmy, formatki, dedykowane jest robienie z dwóch elementów, łączenie mniej więcej tutaj na środku, ale udało nam się zrobić to z jednego elementu, nie ma żadnego cięcia. Było bardzo trudno, ze względu na to, że yy, możecie zobaczyć, tutaj jeszcze mam nadmiar folii i ona jest mega pomarszczona i trzeba było to wszystko tak upinać, napinać, yy, no różne kombinacje robić, żeby yy, stopniowo w zasadzie sobie raklować, bo nie można było tego zrobić od razu na dół, bo no tu była masakra, no nie jedna wielka, ale udało się i myślę, że yy, to taki powiedzmy kolejny krok w osiągnięciu <laughs> jakimś tam, bo kiedyś też nam się udało y, jakiś zderzak chyba zrobić akurat w jednej całości, nie trzeba było robić żadnych cięć, ale dokładnie nie pamiętam, bo przypomniał mi to Patryk, ale nie pamiętam, jaki to był <laughs> zderzak, no nieważne. Także yy, kończę się jeszcze raz z wami, kończę, żegnam się jeszcze raz z wami, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!